Znaki zodiaku, które nie mają anioła stróża. Każdy ma swojego anioła, który prowadzi go przez życie. Ale są tacy, którzy zostali pozbawieni niebiańskiego patrona. Ich losy są bardziej skomplikowane, a próby trudniejsze. Kroczą przez świat sami, bez niewidzialnego wsparcia, bez ręki, która ratuje ich w ostatniej chwili. Nie mogą polegać na wyższych siłach, mogą polegać tylko na sobie. Ich życie jest walką, w której pozostają wojownikami, pozbawionymi skrzydeł, by latać. Ale kim oni są? Które znaki zodiaku nie mają ochrony anielskiej? Kto jest zmuszony pokonywać trudności na własną rękę, polegając jedynie na własnych siłach? Może ty jesteś jednym z nich? Słuchaj uważnie. Wiedza tajemna jest ujawniana tylko tym, którzy są gotowi ją przyjąć. Zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz jako pierwszy poznać mistyczne przepowiednie, tajemnice zodiaku i znaki losu, które mogą odmienić twoje życie. Ale pamiętaj, ta treść ma charakter wyłącznie rozrywkowy, a może masz już wrażenie, że ten znak mówi o tobie? Posłuchaj, być może jesteś przeznaczony, aby podążać tą drogą samotnie. Pierwszym znakiem jest Skorpion. W samym sercu mistycyzmu i tajemnic, pośród gwiaździstych komnat i cieni przeszłości, Skorpion kroczy ścieżką samotności. Jego duszy nie chroni anioł, jego kroków nie łagodzi boska ręka. Jego przeznaczeniem nie było pozostawanie pod ochroną wyższych mocy, gdyż sam stał się swoim własnym obrońcą, swoim własnym strażnikiem, swoim jedynym przewodnikiem w tym świecie i poza nim. Ten znak zodiaku nie wie, co znaczy być prowadzonym przez światło, ponieważ zawsze bez lęku wkraczał w ciemność, torując sobie drogę przez próby, nie licząc na miłosierdzie niebios. Skorpion jest uosobieniem siły, tym, który doświadczył wszystkich odcieni bólu, który ujrzał prawdę świata bez złudzeń, który wie, że aniołów nie ma, że tylko on sam może być swoim własnym wybawcą. Podczas gdy inni szukają ukojenia w modlitwie, mając nadzieję, że ktoś usłyszy ich wołanie, Skorpion milczy, ponieważ wie, że nikt nie przyjdzie, nikt nie podniesie jego ciężkiego brzemienia, nikt nie oświetli mu drogi oprócz niego samego. On jest kowalem swojego własnego losu, swojego własnego miecza i swojej własnej tarczy. Ale ten znak nie potrzebuje ochrony, bo jest silny, bo przeszedł piekło, bo został zahartowany przez zdrady, rozczarowania, straty. Tam, gdzie inni się poddają, on idzie dalej. Tam, gdzie inni się poddają, on zadaje ostateczny cios. Podczas gdy inni szukają błogosławieństw, on akceptuje swój mrok, wiedząc, że właśnie w nim tkwi jego prawdziwa siła. Niech jednak nikt się nie łudzi. Brak anioła nie oznacza, że Skorpion jest bezbronny. Wręcz przeciwnie, jest straszniejszy niż jakikolwiek demon, jest mądrzejszy niż jakikolwiek mag, wyczuwa linię losu subtelniej niż ten, kto podąża za światłem.
Potrafi kontrolować energię, podporządkowywać sobie ludzi, czytać ukryte intencje, dostrzegać to, co umyka innym. Jednak ta samotność może być nie do zniesienia. Czasem, głęboko w nocy, Skorpion zastanawia się, a co by było, gdybym miał kogoś? Ktoś, kto szepnie mi do ucha, jak uniknąć bólu? Ktoś, kto podtrzyma mnie za rękę, gdy upadnę? Ale nie ma odpowiedzi, ponieważ przeznaczony jest do bycia samotnym wojownikiem, któremu nie jest dana ochrona niebios. A jednak jest silniejszy niż wszyscy ci, których otaczają aniołowie. W końcu udowodnił, że potrafi obejść się bez nich. Drugim znakiem jest Koziorożec. Ciężki krok koziorożca, jego zimnokrwiste spojrzenie, jego nieustanny ruch do przodu. Wszystko to są oznaki człowieka, który nigdy nie zaznał ochrony wyższych mocy, który od dzieciństwa przyzwyczaił się polegać wyłącznie na sobie. Urodził się bez anioła stróża, ponieważ jego przeznaczenie to ścieżka wybrukowana wolą, dyscypliną, cierpliwością i bólem. Tam, gdzie inni upadają i czekają na rękę, która ich podniesie, Koziorożec podnosi się sam, nie czekając na pomoc, nie mając nadziei na cud, nie prosząc losu o litość. On nie potrzebuje cudów, on je sam tworzy. On się nie modli, on działa. Nie wierzy w miłosierdzie, wierzy tylko w wyniki. Ten znak nie boi się iść sam, bo wie, jego sukces, jego zwycięstwa, jego władza nie są darem niebios, ale owocem jego niestrudzonej pracy, jego niezłomnego charakteru, jego zimnej kalkulacji. Wygrywa bitwę za bitwą, nie wiedząc, czym jest pomoc z góry, ponieważ nigdy jej nie otrzymał. Ale nieobecność anioła czyni go wyjątkowym. Koziorożec zrozumiał prawa świata, rozumie, jak działa władza, wie, że nie ten, kto prosi, ten dostaje to, czego chce, lecz ten, kto bierze. Nie oczekuje manny z nieba, nie szuka znaków, nie szuka aprobaty, sam tworzy swój los, krok po kroku, z matematyczną precyzją, budując każde wydarzenie swojego życia. Jednak zdarzają się chwile, kiedy nawet on czuje chłód samotności, nawet on zastanawia się, dlaczego niebiosa nie zesłały mu strażnika, dlaczego zawsze był sam. Czasem zadaje sobie pytanie, gdybym miał anioła, czy byłoby mi łatwiej, ale on zna odpowiedź. Koziorożec nie jest stworzony do łatwości. Jego przeznaczeniem jest żelazo hartowane w ogniu, kamień ostrzony przez stulecia, góra nieruchoma pośród burz. A nawet gdyby dali mu anioła, odmówiłby, ponieważ jest silniejszy od wszystkich tych, których otacza światło. Trzecim znakiem jest baran. Baran jest znakiem urodzonym w ogniu. W jego sercu szaleje żywioł pierwotnej mocy, która nie znosi ograniczeń i barier.
Baran to wojownik, który idzie naprzód nie oglądając się za siebie, nie prosząc o ochronę, nie licząc na niczyją pomoc. Inne znaki mają aniołów stróżów, ale baran jest swoim własnym obrońcą, swoim własnym przewodnikiem przeznaczenia. Los barana to ciągła walka, ognisty wir prób, przez które musi przejść bez wsparcia wyższych mocy. To nie kara, lecz błogosławieństwo, jeśli upadnie, sam się podniesie, jeśli drzwi przed nim się zamkną, wyważy je, jeśli przed nim otworzy się przepaść, własnymi rękami zbuduje most. Baran nie potrzebuje skrzydeł na plecach, ma płomień w duszy, który prowadzi go naprzód. Ale za ten dar niezależności płaci wysoką cenę. Jego życie jest bardziej skomplikowane niż innych. Podczas gdy inne znaki czują, że w chwilach zwątpienia prowadzi je niewidzialna ręka, baran idzie sam, polegając jedynie na swojej sile i intuicji. Świat nie zsyła mu łatwych ścieżek, bo on sam urodził się po to, by je wybrukować. Barany często stają w obliczu wyzwań, które wydają się przytłaczające. Najtrudniej jest im w chwilach, gdy brakuje im sił i gdy cały świat zdaje się być przeciwko nim. Inni mają wsparcie z góry, ale baran zmuszony jest polegać wyłącznie na swojej wewnętrznej energii. Dlatego barany często sprawiają wrażenie twardych i nieugiętych, to ich sposób na przetrwanie w świecie, w którym nie czują się chronione przez niewidzialną ochronę. Ale jest jeden wielki sekret. Baran nie potrzebuje anioła stróża. On jest swoją własną wyższą siłą. Jego duch jest tak potężny, że jest w stanie sam kreować swoje przeznaczenie i zmieniać świat wokół siebie. To jedyny znak, który ma prawo być swoim własnym patronem, swoim własnym obrońcą. Kiedy baran to zrozumie, stanie się niezwyciężony. Wszystko, czego potrzebuje, to nie czekać na pomoc, nie szukać znaków, nie mieć nadziei na cud. On sam jest cudem, ogniem, twórcą swojej własnej rzeczywistości. I dlatego będzie szedł do końca, pokonując przeszkody, których inni nie byli w stanie znieść. Czwartym znakiem są bliźnięta. Bliźnięta to znak, który zawsze balansuje na granicy rzeczywistości. Żyją pomiędzy światami, w przestrzeni, gdzie cienka granica między dobrem i złem, światłem i ciemnością, prawdą i iluzją staje się niewyraźna. Inne znaki mają anioła stróża, który prowadzi ich przez życie, pomaga unikać błędów i wskazuje właściwą drogę. Ale Twins zostali bez niego. To nie przypadek. Los uczynił ich wolnymi, dał im prawo wyboru drogi, którą chcą podążać. Mają wyjątkowy dar, potrafią patrzeć na świat z różnych perspektyw, ale ten sam dar stał się dla nich największym wyzwaniem. Bez anioła stróża bliźnięta zmuszone są nieustannie szukać odpowiedzi w sobie, błądzić po labiryntach swoich myśli, wątpić, wybierać, zmieniać kierunki.
Inni w trudnych chwilach mogą czuć się wspierani przez kogoś z góry, ale bliźnięta nie mają takiego luksusu. Kiedy upadają, muszą sami się podnieść. Kiedy ich serce rozdziera ból, muszą je zszyć własnymi rękami. Kiedy los stawia ich przed wyborem, nie słyszą żadnych wskazówek, tylko swój wewnętrzny głos, który sam nie wie, dokąd prowadzi. Osoby spod znaku bliźniąt często odczuwają stratę, niepewność i samotność. Mają trudności ze zrozumieniem, kim naprawdę są, ponieważ widzą tysiące wersji samych siebie, ale żadna z nich nie wydaje im się prawdziwa. Potrafią zmieniać maski, przystosowywać się, ale w głębi duszy zawsze kryje się pytanie, gdzie jest moja prawdziwa istota? Ale ich siła leży w wolności. Nie potrzebują patronów, są twórcami swojego własnego losu. Potrafią tworzyć rzeczywistość, zmieniać ją i przekształcać jak nikt inny. Jeśli nauczą się ufać sobie, jeśli zaakceptują swoją dwoistą naturę, jeśli przestaną szukać odpowiedzi na zewnątrz i zajrzą do wewnątrz siebie, odkryją swoją własną magię. I wtedy nie będą już potrzebować anioła stróża. Oni sami staną się siłą zdolną zmienić świat. Piątym znakiem jest rak. Rak jest znakiem, że bardziej niż inni potrzebuje opiekuna, patrona, niewidzialnego strażnika, który uchroni go przed ciosami losu. Ale to rak został pozbawiony anioła stróża. Wydaje się to niesprawiedliwe. Rak jest jednym z najbardziej wrażliwych i emocjonalnych znaków, postrzega świat głębiej niż inni, przekazując każdy ból swojej duszy. Dlaczego został pozbawiony wyższej ochrony, bez ręki, która by nim pokierowała w chwilach rozpaczy? Odpowiedź jest prosta, ponieważ rak był przeznaczony, by stać się swoim własnym aniołem. W przeciwieństwie do innych osób, rak wyczuwa subtelne energie wszechświata, intuicyjnie rozumie ludzi i przewiduje zdarzenia. Słyszy szepty przeznaczenia, nawet jeśli nie zdaje sobie z tego sprawy. Ale zamiast szukać ochrony, sam musi stać się obrońcą. Musi nauczyć się chronić siebie, swoją duszę, swoje granice, bo jeśli tego nie zrobi, świat go rozdarje. Rak zbyt często żyje w przeszłości, w starych wspomnieniach, w bólu, który wydaje się nie do zniesienia. Inne znaki mogą iść naprzód, ale rak tkwi w starych ranach, ponieważ nikt nie prowadzi go za rękę. Może odczuwać niewyobrażalny smutek, poczucie osamotnienia, wrażenie, że nikt go nie rozumie. I to jest test, który musi zdać sam. Ale on ma coś, czego nie mają inni. Magię uczuć, moc miłości, głębię duszy. Jeśli nauczy się akceptować swoje emocje, jeśli przestanie żyć przeszłością i zrozumie, że jego siła leży w teraźniejszości, będzie w stanie przezwyciężyć wszystko. Rak nie potrzebuje anioła stróża, ponieważ nosi światło w sobie. Musi zapalić to światło, pozwolić sobie na siłę, uwierzyć w siebie. I wtedy żadna próba nie będzie w stanie go złamać, bo nauczy się bronić lepiej niż jakikolwiek anioł.